Eliza Kącka to zdecydowanie był jej rok. W 2025 roku zdobyła literacką nagrodę Nike, a także Nike Publiczności. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Gratuluję ci, już nie wiem po raz który, ale gratuluję.
<laughs> Mamy przyjemność odbierać te gratulacje w duecie po raz kolejny, tak dziękuję.
<laughs> Tak, tylko w różnych miejscach, ale naprawdę cieszę się i kibicowałem ci.
Tak.
Zresztą pierwszy Pałac Kultury, ta audycja, była w dniu wręczenia Literackiej Nagrody Nike i z Marcinem Radomskim, dziennikarzem filmowym i kulturalnym, typowaliśmy. I wytypowaliśmy ciebie. To było na antenie, więc żeby nie było, że ja teraz pod rozmowę ci to mówię.
No proszę. <laughs> Dobrze, to ja wierzę serdecznie. I bardzo fajnie, no.
<laughs> Czy Nike zmienia życie?
No co nieco zmienia. Oczywiście zmienia tak w jakimś sensie wewnątrzśrodowiskowo, bo wtedy troszkę inaczej myślimy o tym, kto, nie wiem, napisał jakąś ważną rzecz, bo są jakoś, chyba obracamy się wszyscy w takich wewnętrznych hierarchiach i w takich szerszych społecznych. W szerszych społecznych zmienia na przykład na tej zasadzie, że nie wiem, jak zostawiałam torbę w tramwaju, a mi się zdarzają niestety takie kraksy właśnie, no to goniła pani laureatkę Nikę, bardzo przejęta, że nie no, jak niestety rozmawia się telefonicznie, to czasem, znaczy ja siebie nie chwalę w tym momencie, ja się ganię.
Nie, jak to ty zostawiasz torbę w tramwaju?
Tylko ja jednocześnie mówię, że to są takie sytuacje, w których raptem, proszę pani, ja tak pomyślałam, no niemożliwe, żeby laureatka Nike po prostu straciła dokumenty. <laughs> To jest cudowne.
<laughs> Ładne, miłe, miłe.
A czy już abstrahując od ludzkiej życzliwości, która była piękna w tym wypadku, to argumentem było tym, że laureat nie może bez dokumentów chodzić. Ta starsza pani mówi, nie może pani, co pani po mieście będzie bez dokumentów chodzić? No przecież trzeba się wylegitymować, że się jest laureatką. To już się trochę to było przeurocze, natomiast i pomocne bardzo, ale zmienia w tym sensie, że rzeczywiście rozpoznawalność trochę osoby, trochę książki, nawet bardzo, no da, to rzeczywiście ja zawsze trochę takim trybem trochę zmienia.
Nie trochę, tylko bardzo. Zdobyłaś ogólnopolską rozpoznawalność.
Poza tym jest jeszcze ten aspekt, no oczywiście zatrudnienia przy książce, o czym też już żeśmy rozmawiali, że rzeczywiście jest tak, że ja myślałam, że już w jakimś tam stopniu, nie wiem, odpocznę po roku spotkań wokół tej książki, w związku z tą książką. Teraz oczywiście Nike otworzyło kolejną stawkę i ja znowu rozmawiam. Czyli ta książka ze mnie zrobiła osobę permanentnie nawijającą o tej książce. Ma oczywiście trochę, no, jest to jakaś forma zmęczenia, no ale z drugiej strony jednak muszę się gimnastykować, myśleć, o co to jest za świat, czym on jest, więc zmienia moje życie o tyle, że no, w znacznej mierze podporządkowuję temu, co napisałam. A przeważnie miałam od tego, co napisałam, znacznie wyższą wolność ku no, innym sprawom, a w tej chwili jestem zakładniczką tego świata.
Ale to takie bycie miłym zakładnikiem chyba, tak?
No oczywiście, no bo takie nagradzające, właśnie nagradzające ludzką sympatią, a nawet jeśli nie tak jednoznacznie sympatią, to rozmową, bo z różnych powodów A ludzie się tym interesują, co się napisało. Niektórzy dopiero po nagrodzie, inni przeczytali wcześniej. Co nie znaczy, że ta nagroda nie dała im też do myślenia co do tego, że na przykład czytali w swoim przekonaniu, a takie listy dostawałam, na przykład książkę znacznie bardziej niszową, książkę, która nie będzie miała takiego szerokiego obiegu, no ze względu na właśnie jej literackość, a ze względu na specyfikę tych światów, że to nie jest dla szerokiego czytelnika, jak to się mówi na skróty. A teraz raptem się okazuje, że jednak w jakimś stopniu jest.
Przed świętami byłem w bardzo popularnej księgarni i sklepie z prasą, elektroniką. I oczywiście wczoraj byłaś zła na zielono, było centralnie wyłożone i chętnie oczywiście kupowane na prezent świąteczny.
Mhm.
Sam zresztą mamie podarowałem tę książkę pod choinką.
Tak, no podpisałam ileś takich prezentów świątecznych. Jest to takie, no jest to niezwykłe, dość jakieś no, wzruszające i ciągle dla mnie zastanawiające, bo to nie jest tak, że po przekroczeniu granicy nagrody człowiek już wie, o co chodzi, że na przykład czy nagroda oczywiście jest raz, że nagradzająca, to jasne, fetuje książkę, daje mi do zrozumienia, że jednak z uznaniem przeczytali to i czytelnicy, i jurorzy. Uzasadnienie tych uznań częściowo znam, a częściowo oczywiście no nie znam, no bo nie do wszystkiego ma się dostęp. Natomiast to, że jednak jest jakieś takie przeświadczenie, że to może być prezentem, może niektórzy po prostu kupują, bo nagroda, ale mam wrażenie, że niektórzy są też jeszcze zainteresowani tym, co się tam ukrywa w tej książce.
Tak, bo pierwotnie, kiedy wyszła, na przykład nie dotarła do nich promocja książki, a Nike naświetliło tytuł i w ten sposób dowiedzieli się, że to książka mądra, ważna, potrzebna.
To prawda. Tak, bo jest takie czasami przeświadczenie, że jeśli wydaje wydawnictwo, które nie jest, znaczy, które jest rozpoznawalne na rynku, ale które jest siłą rzeczy w jakimś stopniu niszowe, no nie jest wielką kolubryną, która by miała jakąś totalną promocję, prawda? I jeszcze do tego media to niosły, ale jednak niosły takimi trochę bocznymi ścieżkami, bo siłą rzeczy no nie jestem najbardziej rozpoznawalnym nazwiskiem w Polsce od biura, prawda?
I już teraz tak.
No tak, ale mówimy o rok wstecz i w tym momencie, w tym roku wstecz, to nawet w tej siódemce byłam jedną z osób, które niekoniecznie były znane szerokiej publiczności.
Tak, wcześniej.
Właśnie w węższej literackiej to i owszem, ale mniej niż wielu, wielu kandydatów. Także to się zmieniło rzeczywiście, a raczej zmienia się teraz ta proporcja. Ona się przesterowuje, no ale to jest kwestia ostatnich 2 miesięcy.
Spodziewałaś się, jadąc na galę do Biblioteki Uniwersyteckiej Nike, że trafi do ciebie?
Nie. Nie, to znaczy ja już wiedziałam, że trafi do mnie nagroda czytelników, więc ja już wiedziałam, że przede mną występ i że się muszę jakoś tam psychicznie zmobilizować, że no oczywiście, bo to jest jednak inna sytuacja.
I że to już fajnie.
Czymś innym jest pojechać na galę tak tylko po to, żeby chwilę jakoś porozmawiać, być na scenie, no i oczywiście obejrzeć filmik na swój temat, który się zna zresztą, no ale dobrze.
A trochę inną sytuacją jest już odebrać z gratulacjami dyplom od czytelników, którzy to oglądają jednak, wielu z nich to ogląda. Bo to sobie przekonałam się teraz w perspektywie ostatniego miesiąca, jak wiele było głosów jednak po gali. Ludzie to rzeczywiście oglądali masowo dość. Czyli cieszy się to zainteresowaniem, co by nie powiedzieć. Może niektórzy ze względu na swojego, powiedzmy, faworyta, ale myślę, że w ogóle jednak jest niemała oglądalność tej gali.
To są też rekomendacje. Wiesz, w tym pędzie często nie mamy czasu na to, by zapoznać się z tymi nowościami. A to są rekomendacje zarówno czytelników, jak i profesjonalnego, wybitnego jury.
To prawda.
W związku z tym to są takie typy, po które rzeczywiście warto sięgnąć.
Mhm. Tak, i to jest w ogóle zaleta nagród literackich. Nike ma po prostu najzwyczajniej w świecie większą wyporność medialną, w związku z tym Nike po prostu bardziej jest widoczne i więcej osób się Nike sugeruje.
No jest najważniejszą nagrodą literacką w Polsce.
Ja sama sędziuję w Nagrodzie Literackiej Gdynia, widocznej, ale bardziej dla środowiska siłą rzeczy, ale nawet typy Gdyni są jakoś bardziej czytane po Gdyni niż przed. I to jest rzeczywiście istotne, to znaczy jeśli tylko nie fetyszyzujemy nagród literackich jako, nie wiem, wyroków opatrzności, nagród nieomylnych, czegoś, znaczy oczywiście jasne, że nie wiem, że kiedy się już daje nagrodę, no to trzeba powiedzieć, że rzecz jasna, że to polecamy i tak dalej. Natomiast wiadomo, że zawsze stoją za tym jacyś ludzie, którzy decydują, którzy mają jakieś preferencje. Natomiast na pewno wyłowione typy są co najmniej warte obejrzenia, warte zapoznania się, a czasami bywa i tak, że rzeczywiście dowolnemu gremium udaje się wyłowić czy wyłonić coś takiego, co mogłoby mieć znacznie mniejszy zasięg, a jest po prostu rzeczą istotną, estetycznie, światopoglądowo, dowolnie.
Czyli byłaś zaskoczona w momencie, kiedy podczas gali, już podczas wyczytywania nagrody jury, zostałaś zaproszona na scenę po raz drugi.
Tak, to wiesz, to jest też tak, że czasami bywa tak, że ma się swoje różne przeświadczenia. Ja na przykład kombinowałam w ten sposób, kiedy się okazało, nie wiem, chyba na 2 dni przed, albo niecałe 2 dni przed, że wtedy wiwat, wiwat, nagroda czytelników, co mnie zaskoczyło bardzo jakoś, bo myślałam, że powinnam wiedzieć znacznie wcześniej, bo może jakieś materiały promocyjne się nagrywa. Okazało się, że nie było tym razem wywiadu z osobą, która dostała nagrodę czytelników, więc nie musiałam wiedzieć nic wcześniej. No ale jak się dowiedziałam, to jakoś tak pomyślałam, to jest zupełnie bez żadnego dowodu, to są takie dedukcje, wiesz, że jejku, jak już tej książki jest tyle, a jeszcze dostała nagrodę czytelników, to już na pewno jury kogoś innego wybierze. To był taki sposób rozumowania, który jest kompletnie niedowodliwy, bo przecież oczywiście zdarzały się nagrody duble, prawda?
Mhm.
Jestem, no nie wiem, w historii tej nagrody 8. czy 9. taką nagrodą. Niektórzy nawet dostawali chyba nieraz takie nagrody. To nie jest wyłączne, zwłaszcza że jury ma swoją dynamikę. Nie wiem, jakoś tak pomyślałam i wydawało mi się nieprawdopodobne, że ta cała stawka pójdzie do tej książki. Już nawet nie o sobie myślałam, tylko myślałam książką.
Nie z sobą w sensie, o jakby mi było fajnie, i jednocześnie dziwnie, tylko myślałam o tym, że no nieprawdopodobne, żeby ta książka w sytuacji jednak nominatki, która jest po raz pierwszy nominatką do tej nagrody, która nie ma za sobą wielkiego cyklu pochodu, która nie jest znana połowie Polski. To mi się wydawało, że to będzie jakiś, że to będzie jakiś, wiesz, jakiś szczyt za bardzo, nie? Znaczy się oczywiście zaczęłam się dowiadywać w pewnym momencie, no to już wiedziałam, no ale to się przetacza wtedy człowiekowi i to jest no duża adrenalina, owszem.
Premiera tej książki to także jedna wielka lekcja tolerancji dla nas wszystkich. Jak wiele odwagi kosztowało cię napisanie i wydanie tej książki?
Tu jest kilka odwag i one są sobie nierówne. Ja się bardzo zastanawiałam, czy tę książkę pisać, oczywiście ze względu na to, że pisze się o jednak sytuuje się centralnie w tym właśnie punkcie w tej osi obrotowej tego świata, jednak osobę, z którą się na co dzień żyje. Oczywiście tak, córkę, oczywiście, no tak, czynię z niej bohaterkę literacką.
Córka w twoim przypadku, tak?
Świat jest wysoce nasz, a jednocześnie uniedosłowniony. On nie jest, ta książka nie jest książką reporterską, co może powodować pewne opory u niektórych czytelników, którzy chcieliby innej formuły, o czym już wielokrotnie opowiadałam. Trudno, jest taka, jaka jest. Natomiast jasne, że to jest ta pierwsza odwaga. Odwaga w ogóle wypowiedzenia się o tym i selekcji. Odwaga już na takim etapie jej życia, że ona nie tylko zna diagnozę, ale też rozmawia o tym swoim życiu. Także to jest taki, no to jest etap, w którym ja mogłam się zabrać do takiej pracy, która by była uświadomiona przez nią.
Mowa o spektrum.
A mowa o spektrum, tak, ale też mowa no w ogóle o tym, co żeśmy przeżyły, to nie są łatwe, łatwe wspomnienia. Ja z tego wybrałam rzeczy z mojej perspektywy istotne, sugestywne, ale nie nadmiernie obciążające, ponieważ my żeśmy miały to przegadane i nie było to dla nas wstydem. W przeciwieństwie do niektórych sytuacji w życiu, które byłyby może trudniejsze. No i to jest pierwszą odwagą jest ta jakby taka forma odwagi prywatnej i negocjacji prywatnej z sobą i z najbliższym otoczeniem. Natomiast ja się o siebie tutaj nie bałam. Ja uważałam, że ten świat, jaki tworzę, jestem w stanie go unieść. Mało tego, że może to z perspektywy tego, kto mówi, czyli tego narratora trochę, a po trosze również mojej, będzie świadectwem tego, że da się pewne rzeczy przetrwać. Mało tego, że da się ocalić to, co jest bardzo cenne. I nie chodzi tylko o relacje z drugim człowiekiem, która się jednak no, rozwija, która się zmienia, co jest też jakimś świadectwem dla ludzi, którzy mają poczucie, że nic się nie zmieni, że tkwią że to jest, że opór materii, tej opór chociażby spektrum, ale też opór różnych tam wydarzeń w naszym życiu jest tak wielki, że nie da się tego przeskoczyć. No więc okazuje się, że jednak rzeczywistość ewoluuje, przepraszam. Niekoniecznie tak, jakbyśmy chcieli, ale że jest jednak zmianą.
A zmiana jest zawsze nadzieją, mimo wszystko.
Mhm.
Ale drugą rzeczą jest też to, że no, można było ocalić jakąś magiczność i niesamowitość tego świata i bez takiej wewnętrznej mojej gwarancji, że ja ocalę taką niesamowitość tego, jakoś wyobraźni mojej córki, jej sposobu mówienia, myślenia, że to jest dla mnie wyjątkowe zjawisko, że abstrahując od tego, że to kochana osoba, ale że jest też wyjątkowym zjawiskiem z mojej perspektywy, to też bym nie pisała tej książki. To znaczy nie pisałabym tylko i wyłącznie o bólu, o tym, że jest ciężko. To jest ciężko, w ogóle jest ogólnie ciężko, jeszcze do tego ze spektrum nie jest łatwiej, bo się spotykamy z zewnętrznymi ocenami, jednak z nieprzychylnością.
Mhm.
Miałam nadzieję, że jej ta książka, że nie tylko jej siła charakteru, ale że ta książka też jej w tym sensie pomoże, że właśnie nie jest, nie że ją obciąży, bo matka powiedziała, że ma spektrum. To ponieważ ona sama mówi, że ma spektrum, więc oczywiście to nie jest łatwe, ale to jest jakaś forma prawdy o życiu.
I lekcja tolerancji, którą dałaś nam wszystkim. Elizo, jakie plany na 2026 rok w takim razie?
Pierwszy przeżyć, nie zwariować. A oczywiście być dalej rzeczniczką tego świata, bo jeszcze ten świat mnie będzie trochę zatrudniał. Zacząć pisać nową rzecz. A oczywiście też no, mam swoje plany akademickie i mam swoje też jakieś takie plany bardzo podstawowe, tak jak mówię, survivalowe.
Na Uniwersytecie Warszawskim, rzecz jasna.
Na Uniwersytecie Warszawskim no, to też jest dzieło. To jest zupełnie inna forma bycia może, chociaż nie tak, zupełnie to nie. Ale to też mnie zobowiązuje. W związku z tym ja jako nauczycielka akademicka też mam swoje zobowiązania. I to trzeba udatnie wszystko ze sobą związać i w tym wszystkim nie stracić jeszcze ducha i poczucia, że wejdzie się w nową opowieść. A pomysłów mi nie brakuje. Mam problem z czasem i z siłami, a nie z pomysłami.
Jestem pewny, że dasz radę, skoro o uniwersytecie mowa. Kiedy ostatnio opublikowałem w mediach społecznościowych zdjęcie wspólnie wykonane na UW zresztą, to twoja była studentka Natalia Zastępa, wokalistka, która wygrała festiwal w Opolu.
Mhm.
Napisała mi, że byłaś najlepszą wykładowczynią. A, miłe, prawda?
<laughs> Nie, no to są w ogóle takie ordery nawet nie z kartofla, to jest więcej. Nie, no to jest wspaniałe. To ja jestem wykładowcą, który mówi dość literackim językiem i jak mi niektórzy studenci mówią, nie da się pomylić tego z nikim, co nie znaczy znowu, że to tak jak z literaturą, wiesz, to jest tak, że jednych to wciągnie, inni na przykład się powiedzą, że wolą inną formułę, to nigdy wszystko nie jest dla wszystkich. Natomiast bardzo mnie cieszy przede wszystkim to, że jakoś widzą, mam nadzieję, niektórzy przynajmniej, nie jestem w stanie tego procentowo ocenić, bo nawet ankiety są tylko ankietami, nie sugerowałabym się tym aż tak bardzo, że no jakoś widzą jakąś formę, nie wiem, pasji, zaangażowania, jeśli się ją ma. Ja się staram podtrzymywać w sobie to niezależnie od okoliczności. No i może jeśli przynajmniej dla kilku osób, z którymi się stykam, jest to jakoś angażujące i ciekawe, no to już jestem zadowolona.
Elizo, 2025 był twoim rokiem, to w takim razie życzenia noworoczne, żeby 2026 i każdy kolejny był także twoim rokiem, ale w twoim stylu.
Dziękuję.
<laughs> O to bardzo ci dziękuję, bo z tym dopowiedzeniem to ja mam nadzieję, że spróbuję zrealizować.
Eliza Kącka, laureatka Nagrody Literackiej Nike i Nike Publiczności. Pięknie dziękuję.